Podczas lektury Słowa Bożego na Eucharystii już trzeci tydzień czytamy list do Hebrajczyków. Ten list, który mówi o Jezusie jako jedynym kapłanie. I dzisiaj w tym liście jest odwołanie do pewnej rzeczywistości, którą myślę warto, abyśmy postawili sobie przed oczy, mianowicie do świątyni jerozolimskiej. Przed wiekami świątynia została wybudowana, rozpoczątkowane prace przez króla Dawida, później przez króla Salomona. To była tak zwana pierwsza świątynia, była wybudowana w Jerozolimie, później została zburzona. I w okresie Jezusa mamy drugą świątynię wybudowaną w tym samym miejscu, przepiękny, wielki obiekt, które było właśnie miejscem przebywania Boga. Tam Żydzi schodzili się z całego Izraela, aby modlić się, aby składać ofiary Panu Bogu. Jak była zbudowana ta świątynia? Otaczały ją mury i było miejsce, gdzie mogli podchodzić poganie, ale potem był mur, który mówił, wy dalej przejść nie możecie. Dalej jest miejsce tylko dla wierzących Żydów. Było kolejne miejsce, to było dla kobiet izraelskich, później kolejne miejsce to było właśnie dla Żydów i już w samej świątyni miejsce zarezerwowane tylko dla kapłanów. I już w samej świątyni, w samym środku było tak zwane miejsce święte świętych. Tam tak naprawdę nie było nic, ponieważ Bóg zakazał tworzyć jakiekolwiek rzeźby, posągi, więc tam było pusto. Ale to miejsce oddzielała taka kotara, zasłona. Przed nią palił się świecznik, były również chleby pokładne, więc tak wyglądała ta świątynia. Nie wiem, czy przypominacie sobie ten moment, kiedy Jezus umiera na krzyżu. Jest powiedziane, że było trzęsienie ziemi i zasłona przybytku rozdarła się na pół. Tak podają ewangeliści. Ta zasłona była właśnie tym miejscem, które oddzielało to miejsce takie najświętsze w świątyni. I tam tylko raz w roku mógł wchodzić arcykapłan, aby modlić się właśnie w intencji ludu o przebłaganie. I my w dzisiejszym czytaniu słyszymy takie słowa.
Bracia, mamy pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Chrystusa. On zapoczątkował drogę nową i żywą przez zasłonę, to jest przez swoje ciało. Czyli jest mowa, że my mamy otwartą drogę właśnie do tej świątyni. Tu jest taki sposób duchowy powiedziany, że właśnie my możemy wchodzić tam, dawniej Żydom nie wolno było wchodzić. To było miejsce święte świętych, zarezerwowane tylko dla arcykapłana. I teraz właśnie chcemy mówić właśnie, że my przez to zasłonę już możemy wchodzić. I daje nam tę szansę Jezus Chrystus. Co to oznacza? To oznacza właśnie, że Pan Bóg zaprasza nas do nowego kultu. Cieszymy się, że mamy kościoły, cieszymy się, że mamy świątynię, ale my chcemy pamiętać, że to nie budynki są najważniejsze w naszej religii. W naszej religii prawdziwą świątynią Boga jesteś Ty. Prawdziwą świątynią, w której mieszka Bóg, jesteś Ty. W Tobie mieszka Trójca Święta. I Pan Bóg właśnie chce nam pokazać tą nową perspektywę, że tak jak do tej dawnej świątyni była zasłona, gdzie nie wolno było wchodzić, tak my dzisiaj możemy tam jakby duchowo wejść, do tego miejsca, w którym przebywa Święte Świętych. I możemy wejść dzięki krwi Jezusa Chrystusa. Co to znaczy? Właśnie to, że Bóg stał się człowiekiem, to, że Jezus umarł za nas, przelał swoją krew za ciebie, to jest tą dobrą nowiną dla nas, bo Jezus umiera i zmartwychwstaje. I dzisiaj właśnie jakby nie potrzebujemy tego innego pośrednika do Boga, że jeżeli ty chcesz się modlić, mam nadzieję, że macie tego doświadczenie, że możesz też modlić się w domu, w twojej izdebce, jak to mówi Ewangelia, gdzie nikt cię nie widzi, ale Ojciec, który widzi w ukryciu, On cię widzi. Że my mamy przystęp właśnie do Boga i tę nową drogę otwiera nam Jezus Chrystus, który jest pośrednikiem, Bogiem, człowiekiem. Wylawszy swoją krew, dawniej wylewano krew baranów, kozłów właśnie jako ofiarę przebłaganą. Jezus w sposób tajemniczy oddaje za ciebie swoje życie, przelewa swoją krew. Dlaczego? Aby twoje grzechy mogły zostać zmazane. Abyś zobaczył, jak wielka jest miłość Boga do człowieka. Życzę wam i sobie takiej odwagi, abyśmy właśnie mieli śmiałość, właśnie aby wchodzić do tego sanktuarium, do tego świętego świętych, bo do tego jesteśmy powołani. To nie jest przestrzeń zarezerwowana dla zakonników, dla księży albo dla jakichś niesamowitych mistyków. Pan Bóg zaprasza do tej relacji każdego z nas. Zaprasza również ciebie. Więc życzę wam, Abyśmy właśnie mieli tę odwagę wchodzić do tego miejsca, gdzie jest Bóg, rozmawiać z Nim, kosztować tej miłości, abyśmy potem, umocnieni tym spotkaniem, mogli iść i głosić, niczym dzisiejsi patroni, Tytus i Tymoteusz, innym, że jest Bóg, że jest miłością, że Zbawiciel nazywa się Jezus Chrystus. Amen.